Dzień dobry słoneczka! Z tej strony ciotka Irse, witam Was na moim i Samca Alfa kanale. W czwartkowym szybkim przeglądzie. Tak, słuchajcie, dzisiaj premierę miały dwie kolekcje i obie przejrzymy. I tradycyjnie zaczniemy od kasa, czyli oglądamy Słodki Powab kolekcja. No i dostaniemy, dostaliśmy w nim dwadzieścia siedem elementów kasowych. No i nasza Julia Kopytko, która ostatnio była męczona podczas aktualizacji, jest męczona kolejny raz. No i właśnie na niej obejrzymy to, co dostaliśmy. No i słuchajcie, zaczynamy od nakrycia głowy. No powiem Wam, przeuroczy, no słodki powab. No jednak ta nazwa troszkę zobowiązuje. Przeurocza y, czapeczka z kokardką, która wystaje. Okej. Jest troszeczkę, a nie, jest taka trzy D. No, elegancko. No jest taka bardzo pastelowa i urocza. No nie oszukujmy się, słodki powab. Nie, przepraszam, ja muszę zdjąć jej ten makijaż. No ja wiem, ja wiem, że to są bardzo, bardzo ciekawe. Nie wiem, taki może być, może, może być. Ach, będę teraz siedzieć. No, e, czym, czym dalej? Dobra, słodki powab to musi być trochę bardziej uroczo. Dobra, co dalej dostaliśmy? Bardzo żałuję, że nie można tego tak... Tak, mam wszystkie wyłączone dodatki, żeby było łatwiej. Haha. Dostaliśmy też kolczyki, które ledwo, ledwo tutaj widać, ponieważ nasza kopytkowa ma, ma jakie ma włosy. Może upniemy. No, takie kuleczki też z kokardkami, czyli jakby tym motywem przewodnim właśnie są kokardki. No i oczywiście mamy z różnych metali. No i albo kulka jest w innym kolorze, albo w takim samym, albo coś w tym stylu. Ej, ładnie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie, tak przeuroczo wam powiem, tak jakby perełki tego typu. Ja się nie do końca na tym znam, ale spoko. Czy dostaliśmy coś z makijażu? Wydaje mi się, że nie. Nie, nie dostaliśmy. Czyli mamy tak, włosy też chyba nic nie dostaliśmy. Ogólnie powiem wam, że... E, nie to. Póki co ta kolekcja wydaje się bardzo dopracowana. Mówię to po tym, jak obejrzałam dwa przedmioty. Właśnie, a naszyjnik? Naszyjnik, naszyjnik to nie, to mieliśmy w dodatkach, czyli z dodatków dostaliśmy tylko i wyłącznie... Uuu, to są te z powrót do przeszłości, tak, tak, z wyzwania. Z naszyjników nic nie dostaliśmy, więc na razie ci piękno zdejmujemy. Obejrzymy, co tam dalej. Oczywiście ciuszki, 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 ciuszki. E, powiem wam, nie jestem jakoś wielkim kasowcem, ale laleczki czasami lubię ubierać. No i tu się dzieje. No bardzo fajna, fajna bluzeczka. Osobiście nie wiem, czy bym dała radę w takiej chodzić, ponieważ bardzo by mnie denerwowało, że tu widać mi kawałki skóry, a ja jeszcze noszę ten, no, nośnik przewodni tylniej, tfu, przedniej przestrzeni, więc jakby chyba by mnie denerwowało, że to widać, ale jest bardzo ładnie wykonana. Fajnie, że te kokardki rzeczywiście one są takie troszeczkę, troszeczkę są, są trzy D, bardzo dobrze. Tak, kokardki, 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 bardzo ładne kokardki. No i one jakby grają tutaj pierwsze skrzypce.
Mamy dużo pasteli, ale też mamy takie kolory stonowane, bo ta zieleń to już raczej taka, nie wiem, czy to można ująć, że jest pastelowa, ten brąz jest całkiem ładny, czerń. No, to też ładnie wygląda. Też bardzo ładnie wygląda. Dajcie mi znać w komentarzach, czy zazwyczaj to są dwuelementowe ubranka, czy one są tak zszyte, bo jeszcze się z takim nie spotkałam, takim ciuszkiem. No, nie spotkałam się kompletnie, ale też jest śliczny. Chociaż powiem wam na Bykonie, jak byłam, tak, bo byłam z samcem na Bykonie i poznałam tam mega fenomenalnych, fantastycznych ludzi, to rzeczywiście y, było tam sporo osób, y, które, które ewidentnie były cosplayerami, ale też Bykon rządzi się chyba takim swoim własnym prawem, jeżeli chodzi o wygląd. I to było fenomenalne, że bardzo dużo osób mogła tam po prostu być sobą. Jak chodzi o wyrażanie siebie poprzez strój. I wszyscy tak czy siak się tuliliśmy, obrzucaliśmy mentalnym brokatem. Ja wpadałam za duży ciąg gadkowy i chyba za dużo ludzi przytulałam. I jeszcze raz przepraszam za to. Ale nie, naprawdę, słuchajcie, było bardzo, bardzo fajnie. Zresztą y, mam nadzieję, że mi się uda. Zamierzam, jak już wyjdzie relacja z Bykonu, to ją podlinkować. No, bo ktoś robi relację z Bykonu. I ja liczę, że tam będziemy wchodzić tłumnie i dawać dużo miłości. Dobra, wracając do kasa, też bardzo fajny sweter i to, to tak ja jestem w stanie się ubrać i tak, tym bardziej jak jest chłodno. Podoba mi się bardzo ten zestaw z czarną koszulą. Białą też jest spoko, z niebieską też, no różowa też jest śliczniutka, bardzo ładne. No i to, to też jest urocze, to jest po prostu przeurocze, no. Zresztą nazwa zobowiązuje, to jest po prostu bardzo ładne. Dobra, lecimy dalej, bo ja to mogłabym tak dłubać, dłubać w kasie, bo rzadko tu jestem i chyba się też za bardzo zachwycam. Okej, słodki powab. Dwie sukienki. Ja przepraszam cię, skarbie, ale to zdejmujemy i to zdejmujemy. Przepraszam, tak. I jest lepiej, nawet z tymi tenisówkami. Spoko, czemu nie? Byle było wygodnie. Też są wstążeczki gdzieś. O, tak, gorset. Gorset, bardzo, bardzo ładny gorset. I tu mnie boli, że nie ma tej, tych warstw jak ten, jak u ogra, ten ogr jest jak cebula, czyli są warstwy, że też ubrania w kasie nie mają warstw, bo wyobraźcie sobie to jakiś sweterek, kurteczkę, coś na to. No po prostu miodzio. Bardzo, bardzo ładne. Ta sukieneczka też mi się podoba. Jest taka grzeczna, powiedzmy, bo jest bardzo króciutka, więc, ale jest naprawdę fajna. Taka trochę stylowa. No, no, samiec to by mi zaraz powiedział, jaki to jest vibe, jakich lat i tak dalej, ale wydaje mi się, że to tak trochę pachnie latami sześćdziesiątymi. Ale to mówię, to mnie. To jakby mnie. Dobra, bluzeczka. Wkładamy bluzeczkę, może taką krótszą, żeby widać wreszcie czego było, co tutaj się dzieje. E, czy mamy coś na dół? Słodki powabie, pokaż nam, czy mamy coś na dół. No, mamy i się dzieje, rzeczywiście. No, taka też spódniczka. Bardzo ładna. Jeansowa z koronką na dole przyszytą. Fajna, ładnie wykonana. Jeansy, dobra, bluzka jednak musi być krótsza.
Też dżinsy fajne, poprzecierane, takie dość... Nie do końca widziałam coś takiego w Simsach, bo z tą taką białą nitką jakby wykończone, wiecie, tak nie, nie klasycznie. Ładnie to wygląda. No ktoś się napracował. O, i kokardka. Ej, to jest urocze. Czyli to są prawie te same, tylko że z kokardką. A to rzeczywiście jest urocze. I ta kokardka jest różnych kolorów. Ej, fajne. No i shorty. Shortów nigdy. Nigdy nie jest za wiele. Nie wiem, ja zawsze cierpię na brak shortów. Dla mnie to jak moje simki tam ubieram w pokoleniach. Moje pokolenie dwanaście poszło. Zawsze jak ubieram y, moje simki w pokoleniach, to zawsze mam za mało shortów. U simów to samo. Zawsze. Taka spódniczka bardziej klasyczna, młodzieżowa, można coś w tym, w ten deseń. Taka, nie wiem, kojarzy mi się, wiecie, bardziej z cheerleaderkami. Matko, to jest tak krótkie, że jak ja bym chodziła, to chyba ręce bym miała cały czas z tyłu. Ja bym się bała non-stop, że moje namioty będą spod spodem widoczne. Serio, matko kochana. Ale w sumie do tego leginsy, no okej, widzę to jakoś, ale słuchajcie, ja jestem antyk, więc ja do ciuchów trochę inaczej może podchodzę. No, ale jest naprawdę spoko, jest naprawdę mega spoko, bardzo ładne. Dobra, czy z dodatków coś mamy? Powiedz mi ty, Julia, nasza kopytko, co mamy z dodatków? Nic nie mamy. Nic? Oj, oj, chyba jednak coś mamy. Czy dlaczego to mi się podświetliło? A widzicie, mamy! Mamy kabaretki! Mamy bardzo ładne kabaretki chyba z takimi perełkami. Mega fajne. Jak ja bym płakała, jakby mi jakiś kot pazurem po nich przyjechał. Ja pierdziu, jak ja bym płakała. Jak ja bym płakała. Czy w słodkim powabie nie mamy paznokci? Nie mamy. Już tu dalej pierścionków nie mamy. Bransoletek, innych rzeczy. Tutaj chyba żeśmy wszystko oblecieli. Buciki. Wydaje mi się, że były buciki. Tak przynajmniej mi się coś... I były! Ała, ale by mnie noga bolała, ale bym nosiła, ale by mnie noga bolała. piętnaście minut wyglądałabym genialnie, a później, nie wiem, z samcem bym się chyba butami zamieniła, czyli ja bym potem klapała, a on to chyba by założył na jeden palec. No, bo od nas dzieli jakieś sześć numerów obuwia. Mm, ale śliczne. Bardzo ładne buty. Fajne, fajne. Trochę tak... Ma, bardzo mnie przeraża, jak bardzo simki mają skracane nogi w momencie, kiedy założą buty. No, zobaczcie. Och, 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 och. Długa noga, krótka noga, długa noga, krótka noga. Trochę jest to przerażające, no ale słuchajcie, kiedyś gdzieśmy niedawno się doczekali paznokci, później jeszcze, jeszcze, że tak powiem, mniej dawno doczekaliśmy się rzęs. No to może i wzrost. Wzrost może też się kiedyś doczekamy. E, czy mamy gotowe style? Nie, oczywiście, że nie. Dobra, moja droga, teraz będziesz moim drogim.
O, też jesteś przeuroczy. Czy coś yy, małże dostały? No, dostały czape, czapelinder, też kolczyczki. Z makijażu nic nie ma, fantastycznie. Zaczynam, u, u, zaczynam yy, zdrabniać. Ciuchy, też kokardki. I też przeurocze, też w miliardzie kolorów. Fajnie, fajnie, bardzo ładne. O, ten brąz mi się podoba. Czarny oczywiście klasyk. Dostaliśmy sweterek, puchaty taki. Samiec główny zmarzlak w naszym domu. No, pasowałby mu. Coś takiego na zasadzie old money. Tak, jestem w temacie, bo ostatnio moje rolki jakoś tak dziwnie wskoczyły na to, nie wiem czemu. Ale fajny, bardzo ładny. Ładny. To takie bardziej ekstrawaganza. Czy jak to można powiedzieć inaczej. Ale fajny, z takim żabotem? Koronką? Z żabotem chyba żabot. Słuchajcie, no przepraszam, ale ja jestem totalnie, jeżeli chodzi o modę, no to ja jestem, yy, znasz się na modzie? No więc to jest na tej zasadzie. Moda, no to wiem, że istnieje. Bardzo fajna tekstura. No, no ale słuchajcie, no co, co możemy powiedzieć? No to, to jest ładnie wykonana kolekcja. Ostatnio w ogóle wychodzi bardzo dużo y, ładnie wykonanych kolekcji. Spodenki mamy takie z perełkami i z kokardkami na pośladach. Też fajne. No, oczywiście kokardki zmieniają kolor. No i mamy shorty. Proszę, załóż to na razie. Też w stylu takim chyba old money. Poprawcie mnie, mówię, ja tak jestem tylko tyle, że wiem, że takie coś istnieje i jest new money albo brak money <laughs> i są old money i tak dalej, i tak dalej. Ja troszeczkę wychodzę z założenia, że nośmy to, co nam się podoba, w czym jest nam wygodnie i w czym też nie powodujemy dyskomfortu jakby u innych osób, czyli nie oszukujmy się, ym, jakichś plastikowych przyjaciół y, nocnych bym może na czole nie nosiła, wychodząc na zakupy, ale nie widzę problem, problemu, żebym założyła onesie jednorożca idąc po bułki. To nie jest wyzwanie, jakby co. Ale tak, to jest na tej, słuchajcie, zasadzie. No i buciki. Ale ty masz stopy, ale ty masz stopy, ale ty masz stopy. Bardzo ładne takie pseudoskórzane buciki. Ej, fajnie, fajnie to wygląda, naprawdę bardzo fajnie. Wydaje mi się, że do tego powinny być jeszcze takie perełki na szyję. I są perełki na szyję. Zobaczymy może u pana. Tylko pana to pewnie nie będzie ich widać. No, czy są perełki na szyję? Powinny być jeszcze perełki na szyję, ale tu patrzyłam i nic nie widziałam. Są! Są, no proszę. Nie wiem, dlaczego mi się wcześniej nie wyświetliły. Pewnie nie zwróciłam uwagi. Ale są jeszcze perełki na szyję i też są przeurocze w różnych kolorach. Ja wam powiem tak, takie jak są zapięcia najczęściej z tyłu, tu akurat jest takie klasyczne, ale nie wiem, to jest jakaś magia u mnie naszyjników, że zawsze wszystko się przekręca, przekręca. Nie wiem, to jest jakaś magia, ale widać tak czasami bywa. Fajnie, oczywiście metal wykonany inaczej, kolorek inaczej, no i coś w tym stylu. Takie bardziej powiedzmy samcze, chociaż nie, bardzo kobiece też. Z królisiem, tak, z królisiem, bardzo, bardzo ładne. Podoba mi się. Powiem wam, że naprawdę podoba mi się ta kolekcja. Jest sympatyczna. Jest sympatyczna i jest ładnie wykonana. Czy warta prawie dwie dychy, bodajże tam bez grosza, czy tam dziesięć groszy? To już kwestia zasobności naszego portfela. Kolekcje raczej w promocji nie są. Czasami je jakoś tak, nie wiem, Merkury na nich działa. Przepraszam Was, ale koty w tle szaleją, bo nie może być inaczej, oczywiście. Wracając, czy jest to warte dwie dychy? Zależy, co dla nas jest ważne. Jest to po prostu bardzo ładna kolekcja, ładnie wykonana. Dla mnie takie mocne osiem i pół, nawet bym powiedziała dziewięć, bo nie oszukujmy się, kolekcje są dużo gorsze i pewnie chyba trochę nawet lepiej je ocenialiśmy, ale to jest po prostu bardzo ładnie wykonana kolekcja. Owszem, nie w stylu dla każdego, ale to jest już kwestia gustu. A o gustach nie zawsze się dyskutuje, chociaż są momenty, że się dyskutuje. Dobra, słuchajcie, oglądamy teraz tryb budowania. Dobra, słuchajcie, chyba wszystko wystawiłam. Łazienka z klasą, czyli druga kolekcja, która no leci po łazience, bo pierwszą tutaj było, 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 oj, spory, spory czas temu. E, łazienkowe szpargały. To teraz mamy łazienkę z klasą i powiem Wam, nie wszystko rozumiem w niej, a przynajmniej częściowo, bo tak. Tego typu lustro, bardzo ładne w ogóle, żeby nie było. Coś w podobie już mieliśmy w kolekcji pastelowej. Ale zacznijmy od początku. Dostaliśmy bardzo ładną tapetę. Serio, kafelki, no prima sort, w różnych oczywiście kolorach. Mnie się osobiście bardzo podobają. Czy nadal to jest coś, co jest warte dwadzieścia złotych? No to zaraz będziemy o tym dyskutować. Ale kolory są mega ładne. Od, od takich czarnych, przez szare, po typowe po prostu pastele. Ładne, naprawdę ładne kolorki. Tu nie można powiedzieć złego słowa. Yy, czy mogło być ich troszkę więcej? No ja już nie będę narzekała. Jest okej. Jest naprawdę okej. Czym się różni jeden ten czarny? A, widzicie, jeden wchodzi bardziej w granat, drugi mniej. No mam trochę za krótkie. Yy, no, powiększmy o jedno, żeby ten ostatni kolor poszedł. No, sporo jest tych kolorów, naprawdę. Dostaliśmy też podłogę, tak, płytki. To też jest coś, czego nigdy nie za wiele i oczywiście dostaliśmy w tych pasujących takich y, kolorach, więc jeżeli ktoś by chciał, no to może jakby zrobić takie przyciągnięcie podłogi, jakby jak zwał, tak zwał. E, więc no cóż, kolorki jak najbardziej pasują. E, ładnie, póki co widzę, że tekstura jest ładnie wykonana. Wygląda to rzeczywiście tak jak takie kafelki, czyli nie mamy, że każdy jest taki sam, tylko no powiedzmy coś tutaj wchodzi jakaś tekstura, że coś jest zmienione. Ok, teraz czas na szpargały. Szpargały, szpargały, szpargały i wszystkie elementy, które po prostu doszły w tej łazience. No to mamy półeczkę, majestatyczna półeczka, która jest yy, majestatyczna. Majestatyczna, w miarę pasująca do wszystkiego. Bardziej bym powiedziała taka z kamienia, czy coś w tym stylu, niż z drewna. I powiem Wam, nawet do salonu, czy coś będzie pasowała. Dostaliśmy też yy, ściankę, jakąś tam twardą skałę, która pasuje do naszej naszej półeczki. No jest to ścianka, na której można stawiać przedmioty, więc no, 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 fantastycznie moim zdaniem. Więc można na przykład tą ścianką fajnie przydzielić sobie o tutaj prysznic z wanną. Jestem jak najbardziej na tak. Dostaliśmy oczywiście umywalkę. Umywalka w pasujących kolorach do całości, czyli na przykład jeżeli zrobimy sobie granatowe kafelki, to jak najbardziej mamy coś, co pasuje. Pasuje też do każdego innego elementu tego zestawu. Co jest mega na plusie. Kibelek, bo jakby nie patrzeć, no powiem Wam, takich nowoczesnych toalet jest mało, chociaż ja powiem, nie wiem dlaczego nie używa się czasami, yy, no cóż, klapy od sedesu. Dlaczego? Ja sobie nie wyobrażam takiego sedesu. Przecież moje koty non stopy tutaj robiły sobie normalnie wyzwanie życia, który dłużej, że tak powiem, który głębiej łapę wsadzi do wody. Ewidentnie. Non stop się tego denerwowała i wyciągała towarzystwo z toalety, wycierała, myła i tak dalej. Prysznic. Tego typu prysznice mamy, tylko to jest bardziej deszczownica, czyli tu powinna woda lecieć, czyli to powinno być na tyle fajnie interaktywne. No i trochę wygląda inaczej niż te prysznice, które dostaliśmy choćby w, matko, ten dodatek z, z Śnieżnej Eskapadzie, bo tam był chyba taki pierwszy. Nie, tam był drugi. No, tam był drugi raczej tego typu prysznic. Tak to najczęściej chyba pierwszy był na uniwersytecie? Matko, nie pamiętam, gdzie był ten pierwszy, pierwszy taki ścienny bez obramowania i zresztą on jest jednym z najtańszych. No, ale to już jak dla fanów Rags to Riches. Wanna bardzo ciekawa, mega ciekawa, mega nowoczesna. Też zrobiona z tego takiego ala marmuru. Bardzo, bardzo ładna wanna. Serio bardzo ładna wanna. Z praktycznych powodów bym jej nie zamontowała u siebie w domu, bo już widzę siebie czyszczącą tutaj dookoła i bardzo denerwującą się, że tam z tyłu nie mogę wyczyścić. Chociaż mam koty, więc pewnie tu jakiś by regularnie przebiegał pod spodem i wychodziłby tutaj o na przykład kowidek, chociaż kowid by się raczej nie zmieścił, patrząc, że to jest ponad sześć kilo miłości. Ale powiedzmy, nie wiem, mini strofa wychodziłaby tu czarna, a tu wychodziła szara. Jest taka szansa. E, dalej, gadżeciki, kwiatek, bardzo ładny kwiatek, któremu się tylko zmienia doniczka, ale jest mega ładny. I koniec. On jest po prostu mega ładny i bluszczyk będę broniła rękami, nogami. Drzewko w koszyku. Bardziej takie boho niż nowoczesność, przynajmniej mnie się tak wydaje, ale jest to też ślicznie wykonane. Lustro, już o nim wspominałam, coś bardzo w podobie dostaliśmy w tym pastelowym, w pastelowej kolekcji, a tak mi się przynajmniej wydaje. Pastelowy czar. Tak mi się wydaje, ono było podświetlane pod spodem albo w licealnych latach. No patrzcie, nie pamiętam. Jest w każdym razie, jak ma, jest takie gdzieś lustro. Czyścik do wuceta. Każdy w domu coś takiego pewnie ma w tej czy innej formie. Ta jest bardzo nowoczesna w stylu takiego sklepu z niebieską tabliczką i żółtymi literami. Jest bardzo ładna. Co to jest? Taca, chaos kontrolowany. No nie wiem, nie wiem. Aha, czyli szczotka i klamra do włosów.
Ej, fajne. Rzeczywiście fajne, bardzo mi się ten zieleń, ta zieleń podoba. Fajne, czyli dodatek pierdółeczka, pierdofiksik. Nie zabrakło oczywiście mydeł. I tego też jakoś tak za dużo nie mamy, takich klasycznych mydeł w Simsach. Ja lubię, lubię takie rzeczy. Pasty. Pasty do zębów, no i rzeczywiście ten taki pojemnik, dozownik na mydło razem. Okej, dla mnie spoko. Zobaczmy, czy to jest interaktywne. Jej, wchodzi, tak, mieści się tu, genialnie. Tak, więc też bardzo ładne. Kosz na pranie. Coś, co mnie boli, bo jeżeli nie jest interaktywny i nie działa z, no cóż, pralkami, to jest to po prostu pierdofiksik stojący, który jest bez, bez ten, bez, jest po prostu dziurą, a dlatego podejrzewam, że mimo wszystko działa, bo kosz na pranie mamy w podstawce, kosz na pranie, który jest od góry, od góry zamykany, jeszcze nie zauważyłam, żeby działał. Ale to może być u mnie jakiś błąd, bug. Dajcie znać w komentarzach, czy u Was ten kosz na pranie działa, jeżeli macie pralki w grze. Ręczniki, stosik ręczników, oczywiście w kolorach pasujących do reszty. Bardzo ładna tekstura, podejrzewam, że jakieś naturalne materiały, być może. I wieszak na ręczniki, nietypowy, bo nieścienny, ale też bardzo ładny. Taki, można powiedzieć, trochę industrialny, no bo nie oszukujmy się, że te wszystkie takie elementy metalowe to bardziej taki brutalizm, industrializm, jak zwał, tak zwał, ale rzeczywiście chociaż do boho, tak na upartego, jakby okno, oko przymknąć, ale w każdym razie tak, pasuje. Dywanik łazienkowy, bardzo prosty, bardzo uroczy i jest po prostu fajny. No cóż, coś, o co zawsze wszyscy walczą, a biedny James Turner płacze, że no płacze, wszyscy mu przypominają, żeby o tym nie zapomniał podczas swoich speed buildów, czyli papier toaletowy. Coś, co jest najmniej potrzebnym elementem w Simsach, a jednocześnie najbardziej pożądanym przez wszystkich graczy, bo jest czymś realistycznym. Nie wyobrażam sobie pójścia do toalety i nieposiadania tego małego przedmiotu obok siebie. Tak, to musi po prostu być. Kolejny niezbędnik prysznicowy, czyli pojemnik taki na mydełko, gąbki, szczotki i tak dalej. No, szkoda, że to jakoś tak się nie łączy, żeby tu można było tak, żeby nie klipowało. No ale okej, jeżeli ma się Move Objecta włączonego, to można to fajnie połączyć. Mam nadzieję, że nie przeszkadza wtedy w braniu prysznica. Parawany, wszelkie prysznicowe, czyli te takie fajne zabudowy, że na przykład możemy sobie... O, bo zawsze się najczęściej to się robi takie fejkowe okno, wiecie, o co chodzi. Robi się kawałek, um, robi się kawałek ściany, no pyk, o, sprzedało się i um, miałam wyłączone? Mam wyłączone oczywiście, tak, mam wyłączone, bo robi się kawałek ściany i robi się um, fejkowe okno, czyli o, powiedzmy tam na szybko. Stawia się okno Taki fejkowy parawan, usuwa się ściankę i to, że niby wiecie. No, tak to, tak to niby działa. No ale okej. Wreszcie mamy takie coś. Bardzo ładne. Naprawdę ładnie wykonane. Ładniutkie. Pokażcie mi kolorki tylko proszę. Czyli tak, dół się zmienia i trochę szyba. Trochę szyba. No fajnie. Tak zabarwienie szkła, czy jak to tam zwał? Mądrzejsi tam nie będę się, że tak powiem, wchodzić w komuś w kompetencje. Kolejny parawan, taki bardziej w stylu y, Japandi? Bodajże? No. Ładny, też ładny, bardzo ładny, mega ładny, podoba mi się. Też ładny. Ja, ja ogólnie chyba nie jestem zbyt yy, wymagająca, jak chodzi o Simsy. Ale znowu, słuchajcie, minusik, bo coś takiego mamy. Yy, to jest bodajże... To było retro, powrót retro? Chyba tak, chyba powrót retro, coś w podobie bardzo podobnym mamy. No, ale też jest bardzo ładny. Jeżeli nie mamy tych, tych, tych kolekcji, jest podobne. Z góry mówię, to jest podobne, a nie, że takie samo. Jest przepięknie wykonany. Tamten chyba ma więcej tych kloszy, ale nie dam sobie ręki uciąć. Więc jeżeli mamy jakby kilka kolekcji, no to pewne rzeczy się mogą wydawać bardzo podobne. No i ostatnia kula, klosz, taki duży ze sznureczkiem, żeby uruchomić, yy, ścienny. No, też urocze. I to by było na tyle. Tak, skończyliśmy. No cóż, słuchajcie, wykonanie, wykonanie nie mogę się kompletnie przyczepić. Jest bardzo, bardzo ładne. Mogę się lekko przyczepić, że tych przedmiotów jednak mogłoby być szczyptę więcej. Nie będę już mówiła o jakiejś tam rozdzielności, że na przykład to mydełko, ta tacka, to wszystko mogło być rozdzielne i tak dalej. Nie, o to już się nie będę czepiała, bo będę monotematyczna. Mógłby to dojść chociaż jeden, dwa obrazki na ścianę, na dywanik się nie będę czepiać, ale wiecie, jakaś, jeszcze jakaś szafka łazienkowa, taka wysoka, stojąca, na przykład z tego samego materiału, nawet pusta, nie? I na przykład tu zabudowana na dole, też by to było, bo tak to musimy sami zabudować. No. Ale powiedzmy, jakby jeszcze z dwie, dwa, trzy przedmioty by były, to już w ogóle byłoby genialnie i w ogóle nie, no nie miałabym się do czego za bardzo przyczepić. W czym powiem Wam, jest to naprawdę ślicznie wykonana kolekcja. Nowoczesna i są pewne elementy, które będą pasowały też do stylu, powiedzmy, boho, właśnie bardzo industrialnego, takiego, tak mi się przynajmniej um, wydaje. Oczywiście ja nie jestem specjalistą, jeżeli chodzi o aranżację wnętrz i bycie architektem. Nie siedzę aż mocno, tak bardzo mocno w tym temacie. Jednak jeżeli bym nie prowadziła kanału, to jest jedna z tych kolekcji, którą raczej bym kupiła, ze względu na to, że no cóż, nasze łazienki w Simach czasami mam wrażenie, że są bardzo ubogie bez tych dodatków. Po prostu są ubogie. No i ten kwiatek. On jest przeuroczy. Zobaczcie, jakie to jest po prostu przeurocze. Tu se tak wisi. Mnie nie brakuje takich kwiatków, które se po prostu tak dyndają. Więc mamy też kwiatek, który se dynda. Więc y, kwiatek dyndający podwyższa ocenę moją taką do dziewiątki.
Dlaczego nie dziesięć? Bo nie oszukujmy się, dychę zostawiam na takie mega, takie wow, takie łapiące za serce i po prostu tak, tak, i bardzo dobrze. Potem wchodzą błędy całe na biało, ale to już inna sprawa. Więc dałabym taką dziewiątkę, bo jest pięknie wykonana kolekcja. Oczywiście nie dla każdego, nie jest to takie must have, natychmiast bez tego się nie da grać i w ogóle, ale jest to po prostu bardzo, bardzo ładna kolekcja. No i y, tak chyba będę na dzisiaj kończyła. Może uda mi się trochę ją na odmianę pograć w Simsy, no, a nie nagrywać speedy i ten, może bym pograła? Miła odmiana, nie? Tym bardziej, że mówię, jakiś czas temu straciłam swoje, swojego sejfa z dużą ilością moich pięknych pokoleń, kochanych moich simaczków, więc muszę trochę nadrobić. Ale boli, to boli. Ale mniej boli, jak sobie pomyślę, że byliśmy na fantastycznym bykonie. Serio, jeszcze tym żyję. Jest czwartek, a ja nadal żyję bykonem i fenomenalnymi ludźmi, których tam poznaliśmy. No. I moim pięknym ten kubeczkiem, który tam mam, zdobyczny. Mm. Ale to też będę wrzucała posty i się chwaliła, bo muszę to wszystko ponadrabiać. Muszę. Kiedyś. No. I tym optymistycznym akcentem kończymy. Jeżeli byśmy się nie słyszeli w tym tygodniu, to no cóż, życzę Wam fenomenalnego weekendu, żebyście odpoczęli, nabrali siły i energii przed wielkanocnym maratonem. Jeżeli jesteście grafikami, czy pracujecie w branży jakiejkolwiek zakupowej, konsumenckiej, <laughs> powodzenia. Trzymam za Was kciuki, tak jak proszę, trzymajcie wy za mnie, żebyśmy to przeżyli. I, ale będziemy się słyszeć w przyszłym tygodniu, więc na pewno jeszcze życzenia i inne rzeczy będziemy składać Wam z samcem. Z samcem będziemy Wam składać. Powiedziałam to logicznie, jakoś tak. Na dzisiaj to zapraszam Was do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, być na bieżąco z tym, co wrzucamy z samcem na kanał. I chyba na dzisiaj to tyle. No. No to co? Buziaki! Pa, pa! I jeszcze raz fantastycznego weekendu. Trzymajcie się. Buziaki. Pa, pa!